A pracę zawodową, myślę o aktorstwie, bierzesz jak leci, czyli każdy scenariusz, który przychodzi?
Nie, teraz głównie odmawiam.
Masz koncerty, zajęty jesteś.
Nie, nie o to chodzi. Wiesz co, no na początku rzeczywiście to jest tak, że żeby być na takiej pozycji, że możesz sobie wybierać, to, to naprawdę nie, niewiele osób może i rzeczywiście muzyka mi dała taką, takie, takie bezpieczeństwo i taką, że, że nie muszę grać, nie to, że w złych, w tym, w czym nie chcę.
Mhm. Że nie musisz grać w złych filmach? A co przychodzi takiego, w czym nie chcesz grać?
Wiesz co,
Bohatera narodowego chcieliby w tobie widzieć?
nie chcę grać w komediach romantycznych już. Te wszystkie filmy już są na jedno kopyto po prostu. I, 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 i to nie ma ceny, ja po prostu czuję fizyczny ból przed tym, jakbym miał zagrać.
Cieszę się, że to mówisz.
Nie chodzi mi o to, bo jakbym dostał komedię ro- romantyczną, czy, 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 czy po prostu, która jest wybitna i scenariusz już jest, ale nie, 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 nie ma takich, no, przykro mi powiedzieć. Na razie przy, przynajmniej do mnie nie, nie dochodzą.
Mhm.